Kurwa, learn how to Rozmawiam z o o planach my kontra oni Żebym słuchał co pierdolibana, nie mam mowy Musiałbyś zabić mi brata, żebym ze uronił. Znam historię z miasta, a ty oglądaj sitcomy Nie widzę koloru, wiem jak czują się daltony Nie widzę wyboru, jestem do tego stworzony Zostałem z nią sam na sam, miałem na nią pomysł Nawet, Nawet nie utknąłem móc, jej, byłem Ta domówka, komisariat, każdy ziomek tam to pies Weź Chciałeś być numerem jeden, a jesteś numer 60 Jesteś pozer, nawet starzy ci nie wierzą e, Co jest grane, He, serce bije ledwo Muszą z pomocą, już to kruci na telefon Bo chcą, nie wie jakie barwie wybrać, czy nie Widać to po pyskach, że nikt was nie jest zbyt bysty Jestem z miejsca, gdzie nie pomaga modlitwa, tylko blisty całe Na dystans i na pewno nie na linii Nie naiwny, jestem już, wiem co jest na niby Ci nam to co daje miasto, mimo że to złe dla psychy To gwiazdkowe gastro, bo podaje same hity Mocno uczą błędy mnie, a jeszcze mocliwe be tripy Wiebie nisko chowaj łeb, strzelamy jak karabiny Za oknami pierdolony beton, a nie karaiby W internecie na mnie wloty lecą, nie znam twoich krzywy Sprawdzę czy nie mam cię pod podeszwą, jesteś taki mini Wszystkie tu śmierdzą jak cardi, jeszcze nie spotkałem Riri odciąłem się od Ciągle ja napalili ha. Jeszcze nie mówią ci prawdy Jeśli bez przerwy są mili mnóstwo, czaso, I już po czasu Już nie stracę nawet chwili Tak jest, nie eee, kurwa Learn how to hustle school.